Wyobraźmy sobie taką sytuację, jedziemy samochodem, jesteśmy w podróży. Jesteśmy cały czas za kółkiem, choć już od dawna powinniśmy być u celu. Nagle ważny telefon. Bierzemy komórkę do ręki, zaczynamy prowadzić rozmowę przez telefon i w lusterku wstecznym w tym samym czasie dostrzegamy jadący za nami samochód policji. Odruchowo ściągamy nogę z gazu. Telefon chowamy w kieszeni. Zapinamy pasy bezpieczeństwa. W głowie gdzieś już układamy sobie taką wymówkę, co będziemy mówić, jak będziemy się tłumaczyć funkcjonariuszowi policji. No, choćby z tego, że nie mamy przy sobie dokumentów. I teraz pomyślmy, zastanówmy się, że oto co by było, gdyby to Bóg był tak blisko nas. No na pewno zaraz przypomnielibyśmy sobie wszystkie nasze przewinienia, szybki rachunek sumienia, jak to było z moim zachowaniem w pracy, z moją wiernością małżeńską, prawdomównością. Ale to nie jest jakaś fikcyjna sytuacja, bo Bóg rzeczywiście jest blisko nas. Można wręcz powiedzieć, że Bóg depcze nam po piętach. I potrzeba czasami zrobić sobie taki pogłębiony rachunek sumienia, przeanalizować nasze życie krok po kroku, przyznać się przed Bogiem w sercu do wszystkich swoich przewinień, do wszystkich swoich grzechów, wyznać je przed Bogiem, przeprosić za nie Boga po to, aby odmienić nasze życie. Warto jednocześnie pamiętać, że Bóg w Jezusie jest nam w stanie przebaczyć. I jest nam w stanie przebaczyć tak bardzo, że już nigdy nie będziemy się obawiać Jego obecności, Jego bliskości, czy też Jego bacznego spojrzenia na nas. Bóg w Jezusie jest nam w stanie przebaczyć.